No hej wam wszystkim, ludzisko z ordy króliczkowe, mysie, pysie, marchewkowe, z tej strony jak zwykle Grzechu 40. Witam was bardzo serdecznie ponownie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Metro 2033. Z tego co pamiętacie ostatnio w brutalny, podły, nikczemny, podstępny, niegodziwy sposób przerwano mi nagrywanie. Musiałem odejść od kompa, no przepraszam was, no ale jestem realnym człowiekiem, nic na to nie poradzę. Gry to zawsze jest kwestia nieco bardziej marginalna. Wiadomo, że gry życia nie stanowią. Są jedynie dodatkiem. No, ale z tego co pamiętacie, ostatnio szwendam się po froncie wojen przyszłości, cywilizacji ludzkiej, takiej dosyć postapokaliptycznej cywilizacji ludzkiej. Czy ja mogę ten generator wyłączyć? Czy to coś dało? No, coś to dało. Troszkę tu faktycznie tego oświetlenia powyłączałem. Czy tu coś jest? Jest Kazik. Nic ten Kazik nie miał. Wredny Kazik z niego. Ty też nic nie miałeś, to czym do mnie strzelałeś? Co za ludzie, nieużyte. Co my tutaj mamy? Wow. Mamy tutaj niedobitków. Panowie są ranni, dogorywają. No nie wiem, z jednej strony można by im było ukrócić cierpienia, dobijając ich. Z drugiej jednak strony, co mi biedni ludzie zawinili, prawda? Może któryś z nich przeżyje. What? Durr. To którędy ja mam iść? Kurde blakaczka, nie wiem. Dobra, może potem zbadam, co jest w tamtym przejściu. Na początek przejdziemy tutaj. Zgaś to. Zobaczymy, co jest przede mną. A co to może być? Lampka może być, którą sobie zgasimy. Amunicja może być, bardzo dobrze. Się zawsze przyda, zawsze mile widziane. Słabo są wyekwipowani ci żołnierze. Tutaj był kapitan, to miał AK-47. A raczej zwykły po prostu AK. Tutaj była zwykła sobaka. Coś tu jest tak troszkę jakby za jasno. Nie podoba mi się to. Zobaczmy, co ma jeszcze ten. Janusz. Nico. Nico. Dobra. Wszystko wskazuje na to, że będę mógł przejść tędy, tak? Więc zobaczę, co jest za tamtymi drzwiami. Szlak, znowu z tymi się włączył. Całe szczęście wy tego na nagraniach nie widzicie. Wow, naprawdę tu ciemno. Takie troszkę dziwne miejsce. Niezbyt porywające.
Aha. To już w ogóle kombos, nie dość, że noktowizor, to jeszcze maska gazowa. Jak ty to, chłopie, wszystko na twarzy pomieściłeś, to ja nie wiem. A raczej maska przeciwgazowa. Dokładniej precyzując, co to jest? Durr. Jakieś takie obejście? No dobra. Po co ja tutaj zszedłem? To jest lepsze pytanie. I pytanie dość niegłupie. Z jakiegoś powodu tu musiałem zejść. A, czyli po zasoby. No ale słabo, jak to był tylko jeden magazynek. No co wy? Nie no, co ty, tato? No to faktycznie, no szału nie było, szczerze mówiąc. No dobra, no to wracam. Zmień sobie filtr. W masce przeciwgazowej. Zdejmij ją. A, jeszcze nie mogę oddychać! No to już powinien móc. Dobra, i teraz tak. Laterencja wyłączamy, noktowizor włączamy, podładuję sobie prąd. Ludziska, <clears throat> dlaczego ja tutaj bez przerwy zmieniam filtry? Dlaczego te filtry tak wyglądają? No z tego co wiemy, na świecie istnieje na dobrą sprawę, można powiedzieć, istnieją dwa podstawowe gatunki masek przeciwgazowych, które zasadniczo się od siebie różnią. Jeden podtyp maski przeciwgazowej to jest właśnie taka maska, jaką mamy w tej grze. Aha, ty coś masz? Co mi dasz, co tam masz? Nic nie masz? No to słabo. Nie postarałeś się. <gasps> CKM! CKM! Ha. No wszystko fajnie, tylko że nie ma do kogo strzelać zasadniczo. To jest takie trochę słabe. A szkoda, szkoda. Dobra, idziemy dalej. Może wreszcie ten front przebrnę. Za mało korzystam z granatów. To się rzuca w oczy. Muszę częściej ich używać. Jeden podtyp maski przeciwgazowej to jest właśnie taka maska, jaką mamy w tej grze, czyli maska z tak zwanym filtropochłaniaczem. Polega ona na tym, iż w tym filtrze, którym ma kształt dysku i jest usytuowany z przodu maski, znajduje się, tam nikt nie zauważy stamtąd, z tamtego pomostu chyba nie, znajduje się tak zwany filtropochłaniacz złożony z warstw absorbentów, najczęściej zbudowanych na... Kto do mnie strzela? Nie ogarniam. Niedobrze, bo tu jest ognisko. No faktycznie strzelają, ale to raczej chyba po prostu z szeroko pojętego frontu przede mną, a nie dokładniej w moją stronę.
<clears throat> No i co? Znowu do mnie dzwonią, naprawdę? Noż, to jest po prostu jakieś piekło na ziemi. Ciągle mi przerywają. W ostatnim materiale mi przerywali, teraz jest to samo. No ale dobra, może w przyszłości będzie troszkę lepiej. Tak czy inaczej, na czym te absorbenty polegały? Najczęściej były one złożone po prostu z węgla aktywnego, hopkalitu i filtru. Sprawiało to, że ten filtr z przodu o kształcie dysku był w stanie faktycznie realnie jakieś zanieczyszczenia ze środowiska, z atmosfery, z otoczenia wyłapać. Co było oczywiście jak najbardziej pożądane, prawda? I tego typu strukturę miały zarówno niektóre maski przeciwgazowe, jak i maski przeciw promieniowaniu, takie jakie widzimy w tej grze. Bo właśnie węgiel aktywny, hopkalit i filtry są w stanie różnego rodzaju... Tu się da jakoś zejść? Nie da się? Są schody. A, nie ma schodów. Czyli jednak nie zejdę. Potrafią tego typu właśnie absorbenty wyłapywać promieniotwórcze badziewie z otoczenia. Nic przed sobą nie widzę. Uuu, teraz lepiej. Ja pierdykam, tam jest gościu z CKM-em. Czy ja go załatwię w taki sposób? Durr. Warto spróbować. W zasadzie po to kupiłem celownik snajperski do tej broni, więc no do odważnych świat należy. Wow. <laughs> Nie sądziłem, że to będzie takie skuteczne, panie. Patrzcie, na jaki dystans ja oddałem ten strzał. Toż to było wręcz świetne. Bajeczne. Jestem zachwycony. Tam jest jeszcze prosiaczek. Oni już spoglądają w tym kierunku, więc domyślam się, że minąłem front i przede mną są już naziści, a nie komuniści. Prawdę mówiąc, nie wiadomo co gorsze. Kurde. Dobra, no na taki dystans powiedzmy, że jestem troszkę bezkarny. Oni mi nic nie zrobią na taki dystans, nie mają tak dobrej broni jak ja. Ta broń kosztowała prawdziwy majątek, ale szczerze mówiąc była tego warta z tego co widzę, bo na tym etapie frontu miałbym strasznie trudno bez takiego celownika snajperskiego. Gdybym nie mógł tego CKM-isty wyeliminować na bardzo wielki dystans, miałbym przesrane. No, prosiaczku! Ty mordko kiciowata. Co, wszyscy? Obdzieleni po chrześcijańsku?
Chyba tak. No i co? <clears throat> Jakie były zalety tego typu masek przeciwgazowych? Zaleta była taka, że w momencie, kiedy na przykład jeden filtr nam się zanieczyścił, odkręcaliśmy go, szybko wkręcaliśmy kolejny, tak jak tutaj w tej grze. Po prostu przyczepia się kolejny i można iść dalej. Super sprawa. Wada natomiast jest taka, że no te filtry się zużywają, to raz. Jak hopkalit, jak węgiel aktywny wyłapie dostatecznie dużo zanieczyszczeń ze środowiska, z atmosfery, z otoczenia, no to przestaje spełniać swoje założenie i zadanie, prawda? Wytrzymałe bydle. Nie, ci ludzie naprawdę troszkę zbyt wytrzymali są czasem w tej grze. Jak obserwuję faceta, który jest ewidentnie oficerem, nie ma żadnego kombinezonu, tylko grubą kurtkę i jest w stanie wytrzymać cały magazynek z takiej już dosyć niezłej broni, co jest troszkę niehalo. Przynajmniej w moim mniemaniu, moim zdaniem. Dobra, odpal ten noktowizor. Właśnie noktowizor słabo się spisuje, jak jest dym, z tego co widzicie. Ale bez niego bym tutaj już nic nie widział. A muszę pozbierać amunicję. Kurde, kolejny CKM. Do kogo ty, facet, tak walisz tym CKM-em? Tam już komunistów nie ma, co to jest, ogień prewencyjny? Poniekąd wszystkich wyrżnąłem, więc o co się rozchodzi się? Kurde, szwagier na dupca ostro. Wcale się nie krępuje. Ale gdzie on jest? A, pode mną. Kto to powiedział? Kto tu do mnie gada? Dobra, idziemy dalej. A co to była za broń? A, sobaka, myślałem, że jakiś pistolet bardziej wyszukany czy coś. Mogę tutaj gdzieś sobie przyjść. A gdzie ja mogę przyjść? A nigdzie, ale fajnie. No, tak czy inaczej, były dwie wady tego typu masek przeciwgazowych. Pierwsza wada polegała na tym, że właśnie filtry się kończyły z biegiem czasu, trzeba je było wymieniać. Druga wada była taka, że to nie była maska odizolowująca, no, osobę, która ją posiada, która ją nosi, od otoczenia. Bo ta maska w dalszym ciągu pozyskiwała powietrze z tego otoczenia, z zewnętrznego świata. Więc w momencie, kiedy to powietrze było średnio zanieczyszczone, dało się jakoś odfiltrować i w ten sposób funkcjonować. Na przykład po eksplozji atomowej dałoby się w ten sposób funkcjonować, no bo po prostu maska, kolejny CKM, z którego użytku już nie zrobię, W przypadku wybuchu jądrowego maska wyłapywała po prostu związki promieniotwórcze z otoczenia, więc mogliśmy sobie w ten sposób oddychać. Natomiast w przypadku sytuacji, w której już ewidentnie to otoczenie jest tak szkodliwe, tak skażone, że nie można na jego bazie... Czy ja słyszę drezynę? Chyba tak. Nie wiem, wyłączę noktowizor. Mam nadzieję, że tu żadna drezyna nie krąży. Ale wydaje mi się, że taką słyszę. No nie wiem, nie wiem, zobaczymy. <clears throat> Bądź też w przypadku środowiska w ogóle beztlenowego z takiej maski już byście skorzystać nie mogli, no bo po prostu jak? No nie mielibyście powietrza, które możecie odfiltrować, no bo po prostu tego powietrza by w otoczeniu nie było. Dlatego też wymyślono przy okazji drugi podtyp masek przeciwgazowych, polegający na tym, że są kompletnie w 100% odizolowane. Oszlak. Oszlak. Oszlak! Dużo wrogów. Dużo, za dużo wrogów. Dwóch zabiłem. Był jeszcze trzeci, widziałem go. W zasadzie tutaj już mi nie jest potrzebny noktowizor zbytnio. Pójdźmy w ten boczny tunel. Tutaj chyba jakiś generator słyszę. I to jego sobie utożsamiłem właśnie z dźwiękiem drezyny. Jak go wyłączę, powinno być troszkę ciemniej. A z tego co wiecie, im ciemniej, tym dla mnie lepiej w tej grze. A przynajmniej na tym jej etapie. No i super. O kurde! Aście mnie zaskoczyli, panowie! Dlaczego? <laughs> Ale żeś, ja pierdykam. Nie, no ja się nie spodziewałem, no. A bo to było takie maluteńkie pomieszczonko z tego co widzę. No dobra. Troszkę amunicji, to się bardzo, bardzo przyda. I co jeszcze tutaj mamy ciekawego, co? A, tutaj jest ta broń na strzałki. Zobaczmy, jak to w ogóle wygląda, na jakiej zasadzie to działa. No wygląda zaiste ciekawie. Co jest? Czy ja naprawdę wlazłem w ognisko? Serio? Jestem taki głupi. Czyli tak, tutaj można... Się domyślam. Zaraz, jak to się ładuje? A też na zasadzie pompki powietrznej. Bardzo ciekawe bronie w tej grze występują, naprawdę. Po prawej wskaźnik obrazuje, czy jest napompowana broń.
Wow. No ciekawe. Nie dość, że broń maszynowa, to jeszcze w dodatku cicha i jak mniemam bardzo skuteczna. Myślę, że jeden strzał byłby w stanie wroga wyeliminować. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ale ja wolę mojego maszynowego shotguna, którego szczerze mówiąc w tej grze w ogóle nie pamiętam. Jak kiedyś ją przechodziłem, to takiej broni nie znalazłem. Co jest dosyć dziwne. Tego maszynowego shotguna nigdy nie miałem. Pozbierajmy to, co wystrzelałem. To się sprzeda. I co, mogę zejść na dół, tak? Dor. A ja nie wiem, czy ja mam tam iść. Jeszcze pozbierajmy chociaż ekwipunek z tych trzech ludzi, których zabiłem na górze. Się nie może się zmarnować się. Toż to by było nie po Bożemu. No, tak czy inaczej, drugi podtyp masek przeciwgazowych to były maski o zamkniętym obiegu powietrza. Tak się nazywały, a dokładniej mówiąc, były to tak zwane maski egzotermiczne. O Jezus! O, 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 nie! Uciekaj, kurde. Wow. No, lekko mnie panowie zaskoczyli tutaj. No, ja nie wiem, ile ich tam jest, ale wszystko wskazuje na to, że nie mało. Granaty, tak jak mówiłem, w tej grze mają nieprawdopodobnie wielką siłę rażenia, więc powinno im to wiele zrobić. Okej. Nic nie słyszę. Nikt nic nie mówi. Słyszę czyjeś kroki. Jeszcze ktoś musiał przeżyć. No, ktowizor znowu się przyda. O, Bozicku, Bozicku, Jezusicku. No jak tam, umarłeś? O, co to jest? Co to jest? Oj, kutu, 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 kutu. Zgaś to, Jezus Maria. Na litość boską, człowieku. Okej, ściągnęli. Ściągnęli jakąś potężną broń. Maszynową, z tego co słyszymy. Jest to CKM, ciężki karabin maszynowy. Postoimy chwilkę, zobaczymy, czy pojadą. Jeżeli nie, to będę się udawał do tego tunelu na dole. Ale może odjadą jeszcze, zobaczymy. To chyba jest drezyna, tak mi się zdaje.
Dobra, wszystko wskazuje na to, że nie odjadą, więc idę na dół. No trudno, zmarnowałem całkiem sporo zasobów. Tam bardzo wielu ludzi padło. Ale mówi się trudno, żyje się dalej. Podniosę sobie ten granat. <clears throat> Się zawsze przyda. Rewizjonizm amunicji. 66 pocisków do tego. 362 do tego. 164 do tego. Naprawdę amunicji mam sporo. Nie powinno mi jej zbraknąć w najbliższym czasie. Kontynuując, to są tak zwane maski egzotermiczne. Polegają one na wykreowaniu chemicznego źródła zdrowego tlenu. Po prostu, nie wiem, czy takie maski widzieliście, wydaje mi się, że tak, bo to jest bardzo częsty przykład masek przeciwgazowych. To wygląda w taki sposób, że do maski jest dołączony swego rodzaju... O, szlak. Do maski jest dołączona rurka. Ta rurka łączy się z takim pudełeczkiem, prostokątnym, stalowym pudełeczkiem, w którym są właśnie chemiczne źródła tlenu. Ale jak to wygląda? Jest to tak zwany pochłaniacz regeneracyjny. Wow, czy jestem pod tym całym wielkim frontem? I są tutaj pułapki, z tego co się przekonaliśmy. Zobaczmy, no skoro to jest pod frontem, no to ludzie prawdopodobnie jak się zabijali, tutaj spadali, więc może jakąś amunicję tutaj znajdę, jakieś znajdźki. Myślę, że tego troszkę tutaj powinno być. Mam taką nadzieję. We will see. Tak czy inaczej, <clears throat> pochłaniacz regeneracyjny wypełniony nadtlenkami sodu i potasu, a także swego rodzaju urządzeniem inicjującym proces chemiczny. Polegało to na tym, że wydychamy dwutlenek węgla, no i po części również tlen, azot, czyli powietrze <coughs> z naszych płuc. To powietrze dostaje się do rurki, rurką dostaje się do tego zbiorniczka prostokątnego, a następnie w tym zbiorniczku zachodzą reakcje chemiczne, na bazie których dwutlenek węgla znowu jest zamieniany w tlen. Proste reakcje chemiczne. Zawsze w fizyce, w chemii jest tak, że jeżeli da się z jednej rzeczy zrobić drugą rzecz, to na zasadzie innej reakcji chemicznej da się z tej drugiej rzeczy z powrotem zrobić tą rzecz pierwszą, tylko ewentualnie jeszcze do tego trzeba wtedy zainicjować troszkę energii. No i opłacało się tutaj zejść. Nie opłacało się. Pan nie ma nic poza sobaką. Co tutaj nic nie ma na dole? Szczerze, naprawdę, serio. Tak to ma wyglądać.
Nie wiem, czy ja w ogóle dobrze idę. Czy cokolwiek przede mną jest? Nie ma? To po co ja tu mogłem zejść? Naprawdę? Ja coś musiałem przeoczyć. Nie wydaje mi się, żeby twórcy gry faktycznie tutaj nie dali kompletnie nic graczowi, żeby tu się dało zejść totalnie po nic. Myślę, że gdzieś tu musiały być jakieś zasoby, tylko ewentualnie przeoczyłem. No ale nie będę już tak skrajnie zawzięcie szperał. Trudno. No i w tym... Tu coś jest. Kask. No to super. To faktycznie się obłowiłem. Jak młody knur. Jak Adonis. No, tak czy inaczej. W tym zbiorniczku, w tym prostokątnym metalowym zbiorniczku był wytwarzany tlen, który z powrotem potem przedostawał się do naszych płuc, z powrotem mogliśmy oddychać. Jaka była wada tego typu masek przeciwgazowych? No wbrew pozorom również wadę te maski miały. Po pierwsze były jednorazowego użytku, bo w momencie, kiedy zainicjowaliśmy już proces chemiczny, w momencie, kiedy włączyliśmy ten inicjator i ten proces chemiczny tworzenia tlenu się rozpoczął, nie dało się go zatrzymać. Więc on już musiał działać, aż się nie wyczerpał, prawda? Aż te związki chemiczne nie straciły swojej siły. Więc te maski przeciwgazowe były jednorazowego użytku, jak się je włączyło, nie dało się ich już wyłączyć. To raz. Po drugie, a tu jest jeszcze przejście, a nie ma tu jeszcze przejścia. To nie wiem, naprawdę nie mam zielonego pojęcia, po co ja tutaj mogłem schodzić. Niestety mam dla was bardzo, bardzo złą nowinę, bo ten fakt, że nie mogę przejść dołem, oznacza, że będę musiał wryć się prosto pod celownik tej zasranej drezyny, która z tego co słyszę dalej tam strzela. Osobiście nie mam zielonego pojęcia, jak mam sobie z nią dać radę. Nie wiem, czy jest to w ogóle możliwe. Ale słyszę jej silnik, chyba stąd nie pojechali. Nie, dalej strzelają. Przesrane. Nie wiem jak to zrobić, nie wiem jak to ogarnąć. Może jakoś to będzie. Zdejmij tą maskę przeciwgazową przede wszystkim. Ponadto naładuj sobie noktowizor. Na dobry początek postaram się pozbyć strzelca na tej drezynie, po prostu obrzucając ją granatami. Jeżeli tak się da, no to myślę, że powinno to być całkiem owocnym procesem. A jak nie, to mam przesrane. Zobaczymy. Gościu strzela w nic, prowadzi ogień prewencyjny. Czy ja bym go mógł dorwać? Czy ja mam na niego przestrzał jakikolwiek? Chyba tak, na jakieś kolano. Może się mylę?
Przestał strzelać. Nie wiem, co mam zrobić w tym momencie, szczerze mówiąc. Spróbuję faktycznie mojego misternego planu z granatami. O, super to zrobiłem. No, to jest po prostu fachura. No teraz lepiej. Czy uszkodziłem tą drezynę? Chyba nie. Czy to jest ten facet, który się na mnie patrzy w tym momencie? Nie. Ja tego gościa nie widzę, kurde, no. Czego zabiłem? Durr. Jop. Jop, twoju mać. Ty kisieloku, ty. Dobra, udało mi się... Lekko mówiąc, jestem podekscytowany tym, co się stało. Tak więc może mi się język plątać. Udało mi się przezwyciężyć drezynę. No to nie jest taki błahy wyczyn. Faktycznie granat sobie z nimi dał radę. <clears throat> No dobra. Ma to potencjał. Zobaczmy, co tutaj mogę podnieść, zebrać. Jakieś zapasy. No nie wiem. Dobrze, dobrze. Raczej nie inaczej, nie jest źle. Zasoby sobie zregeneruję. Noże do rzucania, no specjalnie z nich nie korzystam, dlatego że przy wyłączonym celowniku to ciężko jest nimi się posługiwać. Szczerze mówiąc. Ale z włączonym celownikiem to jest prawdziwa broń zagłady ostatecznej, naprawdę, uwierzcie mi. Tylko tyle ich tu było? Ja myślałem, że ich był tutaj istny pierdylion. A jeszcze jeden. Prosiaczek. No i co? Jakie były wady i zalety tego typu masek przeciwgazowych? Wadą było to, tak jak mówiłem, to, że jak proces chemiczny wytwarzania tlenu w tym zbiorniczku został zapoczątkowany, musiał się wyczerpać i wtedy już ten zbiorniczek stawał się bezużyteczny, aż do momentu załadowania go na nowo nowymi związkami chemicznymi, które mogły na nowo wejść właśnie w tego typu proces wytwarzania tlenu. Kolejną wadą tego typu masek przeciwgazowych był ten soczysty fakt, iż powietrze, które z nich pozyskiwaliśmy, było troszeczkę podgrzane. Oczywiście nie zrozumcie mnie źle, no nie było gorące, nie parzyło nas w płuca, ale było dosyć ciepłe. No bo podczas tego typu procesów chemicznych było wytwarzane również ciepło, prawda? Poza samym tlenem.
No a powiedzmy sobie szczerze, że w niektórych przypadkach no nie jest to pożądane, żeby człowiek oddychał ciepłym powietrzem, na przykład w otoczeniu pożarów, kiedy wokół nas jest bardzo gorąco, organizm nam się nagrzewa, no to jeszcze w dodatku jak my mamy oddychać czymś, co jest ciepłe i wprowadzać to do naszych płuc, do naszego ciała, no to tak trochę słabo, prawda? Wtedy można wręcz się wykończyć. Tak więc każdy typ maski przeciwgazowej ma swoje wady i zalety. No ale my tutaj korzystamy z, tak jak mówiłem, masek przeciwgazowych stworzonych na zasadzie filtropochłaniacza. I to nie są maski z zamkniętym obiegiem powietrza. One pozyskują to powietrze z otoczenia. Aha. Czyli przede mną kolejna baza wojskowa. Ludziska, z tego co widzę, nagrywam 30 minut, więc myślę, że w tym ciemnym, mrocznym, nieprzyjaznym tunelu się z wami pożegnam. Mam nadzieję, że jako tako wam się podobało. Wszystko wskazuje na to, że front został przebyty i że teraz opuściłem szeroko pojęte bazy komunistów, przedostałem się do baz nazistów. No w zasadzie niewielka to różnica, bo i tak są to ludzie, którzy są do mnie wrogo nastawieni i są uzbrojeni, tak więc troszkę słabo. No ale zobaczymy, jak to będzie. Póki co się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się podobało. Hej!